Szkoła Podstawowa nr 24 z oddziałami dwujęzycznymi imienia Mikołaja Kopernika w Tarnowie to najlepszy wybór, ponieważ w naszej szkole
Zrealizujesz programy autorskie.
Spotkasz ciekawych ludzi.
Przeżyjesz niezapomnianą przygodę.
Wzbogacisz swoją wiedzę.
Zawsze możesz liczyć na wsparcie.
Wir kümmern uns um deine Sicherheit.
You can broaden your horizons.
Napełnimy Was pozytywną energią.
Znajdziesz inspirację do działania.
Poczujesz się bezpiecznie.
You'll meet your true friends.
Poznasz prawdziwych przyjaciół.
Poczujesz się bezpieczny.
Zrealizujesz swoje pasje.
Moi drodzy, jaka jest nasza szkoła?
Ulubiona.
Lidia.
Najlepsza.
Iwerko.
Bardzo fajna. Najlepsza na świecie. Fajna. Lepszej nie znam. Mega. Ekscytująca. Ciekawa.
Moi drodzy, jaka jest nasza szkoła?
Magiczna!